Dzisiaj będziemy się bawić
Grać.
taką gierkę, fajna jest bardzo i patrzcie, co się mi stało. I dostałem torbację z toaletową.
Ja jestem lepszy, więc o wiele, nie?
Misza jest lepsza?
O wiele.
O wiele jest Misza najlepszy i Misza jest Sigma Misza.
No tak, jestem Sigma.
Sigma Misza.
No tak, jestem Sigma.
A jestem bobrem.
Nie, nie jesteś bobrem. Jesteś pół Sigma, pół bobrem. Nie, jesteś pół Sigma, pół normalny. Nie no, za kanapą znów leży.
Tak, mam trzeci.
Co?
No na trzeci się tylko uda, patrz.
Stressful day? Play the most relaxing game, Aquarium Land.
Ja mam taką fajną grę. Wiesz jaką?
Welcome to
Jaką?
Trochę wygląda taka sama.
Aquarium Land. You play as the new manager of this amazing aquarium and your goal
Serio.
Tak, ale tam masz burgery i różne, tak?
is simple. Catch some amazing fishes, dolphins, whales, and maybe
Tak? Wiedziałem.
No i tam można budować.
the mighty kraken. Once you collect new species, bring them back into
Kogoś widzisz rodzica,
Wiem, wiem.
your aquarium.
bo to jest, wiesz jaka?
People will come from all around the world to have a chance to see them.
Ale już to grałem.
Policjanta.
A, to grałem.
Now let's see if you can
No i była fajna?
Tak.
catch some really rare ones.
Nie, no on chyba sobie jaja robi. Żeby mu niósł wszystko na świecie. Proszę.
Patrz, robię rainbowa, patrz. Kurde. Luciano! Antek Nohal! Antek Bochalski!
A wiesz, że ja będę ciągle wciskał 50? Zobacz.
Dobra.
Ej, póki nie będzie milion, okej?
Dobra, i ona się zesra. I drobne. I kładę sam drobne, wiesz? Na miliardów zrob, dobra? Na miliardów. I się zesra. Ona, wiesz co zrobi? Salto! O takie, patrz! O, moja dupa! Bo to miałam. Ej, to ci patrz.
Zobacz. Zobacz, co ja zrobię z tym panem. Zobacz, on ma to, nie? I zobacz. Czy on karton?
I jeden.
Zobacz, i teraz ona co ma? Zobacz, ma, nie?
No.
Zobacz, bierz piątkę i oddaj się to.
Bo ona będzie zła za to. I ona będzie zła, wiesz?
Czemu ja mówię mm-mm.
Bo ona nienawidzi. Malutko.
I ona nie chce srać.
No właśnie. Chciałam kurwa mówić.
Ile tej kasy? Co? Uwaga, masz tą grę.
Jaką?
Jak to my hotel. Oglądam cały czas. A, to jest reklama.
Nie widziałaś, oglądam YouTube? Czy co? O, mam dwie wioski nareszcie mam. Mam.
Wreszcie.
Nareszcie. Wreszcie. Let's go, dostałam tyle.
I kolejny level wtedy level kolejny.
Tu. Ja jestem na...
I kolejny level, piąty level. Oto ja rozumiem. Piąty level.
A ja mam na drugi level, ale drugi jest trochę dużo.
A tu trzy muszę rzeczy sobie kupić.
Patrz, dostanę jeden k, patrz. Let's go, dostałem jeden k, jeden k.
Tak, ale to jest małe. O.
Jeden, jeden k. Patrz, kupię sobie nowy.
Ale powiem, jeden kiedy to jest naprawdę mało.
Wygrywanie prawdziwych pieniędzy nigdy nie było tak zabawne.
I zobacz, mam dwóch pracowników.
Za każdym razem, gdy potrzebuję trochę gotówki, wkładam swoje umiejętności w Joker's Journey, aby wygrać dodatkowe pieniądze.
Zobacz. Mam dwóch pracowników, ulepszam, żeby byli szybsi.
Gracze są tacy sami jak ty.
No i teraz są szybsi.
Te same umiejętności, to samo wszystko, wszystko jest fair.
O.
Poważnie, nie byłem w stanie odłożyć tej gry, odkąd
Patrz, Michał.
Fair, fair.
zacząłem grać. Każdego dnia ma ligę Ma naprawdę świetne benefity, bonusy powitalne.
O tak! Dobra, nara, dajcie słuchaj lajka i po prostu nie wiem.
Mówisz, że chcesz drugiej pracy.
Kurde, nara!